Historia Muzeum Regionalnego w Woli Osowińskiej. Kilka z założycieli Towarzystwa Regionalnego w Woli Osowińskiej. Jest rok 1977 i powstaje Towarzystwo Regionalne w Woli Osowińskiej. Tak wszystko się zaczęło. Najpierw było Towarzystwo Regionalne, potem dążenie do ocalenia tego, co jeszcze z przeszłości pozostało. W związku z tym prezes towarzystwa Wacław Tuwalski wraz z innymi członkami oraz młodzieżą szkolną zaczęli gromadzić eksponaty do mającego powstać muzeum. Zbierano m.in. dawne narzędzia wykorzystywane w gospodarstwie i kuchni, wyposażenie wnętrz dawnych domów. Gromadzono nie tylko eksponaty materialne, ale też nagrania i zapisy dawnych pieśni z Woli Osowińskiej. Relacje starszych mieszkańców na temat przeżyć z okresu II wojny światowej, pracy we dworze, obrzędów ludowych. W początkowym okresie tworzenia muzeum część eksponatów zakupiono ze środków pozyskanych od władz państwowych. W późniejszych latach, a także obecnie, ekspozycja była i jest wzbogacana dzięki darczyńcom. Magnetofon szpulowy, za pomocą którego Wacław Tuwalski nagrywał dawne pieśni, relacje, wspomnienia. Muzeum Regionalne w Woli Osowińskiej powstało po to, aby ocalić dawną wieś. Wacław Tuwalski wraz z innymi założycielami widział, jak zmienia się Polska i wieś. Dlatego postanowili gromadzić te przedmioty. Chcieli ocalić od zapomnienia świat swoich przodków, pokazać, jak żyli, jak pracowali oraz jak spędzali wolny czas i święta. W historii Muzeum Regionalnego były okresy, kiedy częściowo albo całkowicie była przerywana jego praca z powodu braku lokalu. Taka sytuacja zaistniała w roku 1987, ponieważ do budynku powróciła szkoła podstawowa. Przyczyną wprowadzenia się placówki było to, iż dotychczasowa jej siedziba, zabytkowy pałac, zaczął się rozpadać, co stanowiło realne zagrożenie dla całej społeczności szkolnej. Muzeum wznowiło swoją działalność dopiero w 1995 roku i od tamtej pory prowadzi ją nieprzerwanie. Historia budynku obecnego muzeum.
Budynek obecnego Muzeum Regionalnego powstał w latach 1934-1935 całkowicie społecznie. Został on wzniesiony dla potrzeb Szkoły Powszechnej w Woli Osowińskiej, która funkcjonowała tutaj do 1949 roku, ale potem wielokrotnie powracała z powodu braków lokalowych. Jak wcześniej wspomniałem, obiekt został zbudowany bez pomocy władz państwowych. Materiały na budowę, to jest drewno i słomę dali chłopi, a budowniczymi byli okoliczni cieśle. Warto wspomnieć, że całe przedsięwzięcie organizowali Wacław Tuwalski, długoletni kierownik Szkoły Podstawowej w Woli Osowińskiej w latach 1932-1937, założyciel Muzeum Regionalnego, prezes Towarzystwa Regionalnego w Woli Osowińskiej w latach 1977-1995 oraz ksiądz Zdzisław Rybak, proboszcz parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Woli Osowińskiej w latach 1932-1935. Wacław Tuwalski i ksiądz Zdzisław Rybak. Budowa szkoły, obecnie budynek Muzeum Regionalnego. W budynku oprócz szkoły od lat 50. do drugiej połowy lat 60. znajdowała się Gromadzka Rada Narodowa. Od 1976 roku do wczesnych lat XXI wieku miał swoją siedzibę również Gminny Ośrodek Kultury, a jeszcze wcześniej Klub Rolnika. Od tamtych lat znajduje się tu tylko Muzeum Regionalne. Budynek obecnego Muzeum Regionalnego przy ulicy 22 Lipca w Woli Osowińskiej. Spacerkiem po muzeum, czyli pomieszczenia i ich przeznaczenie. Plan Muzeum Regionalnego w skali 1:100. Ekspozycja Muzeum Regionalnego w Woli Osowińskiej znajduje się w 6 salach. Sień, sala poświęcona tkactwu, pomieszczenie z wystawą historyczną, dawna kuchnia, izba, kancelaria szkolna. Zwiedzimy muzeum, aby choć na chwilę znaleźć się w dawnej Woli Osowińskiej. Sień.
W tym pomieszczeniu wyeksponowano przyrządy i narzędzia używane w dawnym gospodarstwie rolnym i domowym. Są tu między innymi cepy, ziarna, sierpy, grabie do siana, grabie do rżyska, siekiery, brony konne, widły, słomiane beczki przeznaczone do przechowywania zboża, stępa do robienia kaszy, nosidła do siana, piły do drewna i tym podobne. Wnętrze sieni. Sala poświęcona tkactwu. Znajdują się tutaj głównie narzędzia i urządzenia tkackie, na przykład warsztaty tkackie duży i mały oraz liczne narzędzia do obróbki lnu, międlice, cieplice, grzebienie, szczotki, kołowrotki i tym podobne. To pomieszczenie ozdobione jest kilimami, serwetkami i różnobarwnymi pająkami z bibuły z piór płótna. Wnętrze sali z tkactwem. Fragment wystawy kilimów, obrusów i serwetek. Regionalny strój ludowy oraz woleński pająk z płótna. Wystawa historyczna. W kolejnej sali ukazano, jak to dawniej u nas było, czyli historię lokalną na tle historii narodowej. Poszczególne części wystawy zatytułowano następująco: Powstanie styczniowe, Pierwsza wojna światowa, wojna polsko-bolszewicka, zaraniarze, druga wojna światowa i okupacja, lata powojenne, dwór i majątek ziemski w Woli Osowińskiej, szkoła podstawowa w Woli Osowińskiej, przedszkole w Woli Osowińskiej, Ochotnicza Straż Pożarna w Woli Osowińskiej, Koło Gospodyń Wiejskich w Woli Osowińskiej, Koło Związku Młodej Wsi Siew, Parafia Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Woli Osowińskiej, Bataliony Chłopskie. Przedstawione wyżej tytuły świadczą o bogatej w wydarzenia historii Woli Osowińskiej i aktywności jej mieszkańców. W tej sali znajduje się również dawny wóz konny na drewnianych kołach, z niektórymi przyrządami do zaprzęgania i czyszczenia konia, a także akcesoria podróżne. Dawny wóz konny oraz fragment wystawy historycznej.
Pierwszy baldachim parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Woli Osowińskiej. Ornaty pierwszego proboszcza parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Woli Osowińskiej, księdza Romana Ryczkowskiego. Fragment wystawy o szkole podstawowej w Woli Osowińskiej. Sztandar Koła Młodzieży Wiejskiej Związku Młodej Wsi w Woli Osowińskiej. Zrekonstruowany sztandar Oddziału Batalionów Chłopskich w Woli Osowińskiej. Kuchnia. Kolejnym pomieszczeniem jest kuchnia, gdzie można zobaczyć, jak przygotowywali i spożywali posiłki nasi przodkowie. Salę urządzono jak prawdziwą dawną kuchnię. Znajdują się tutaj dawne meble, takie jak stół, kredens, półki, stołki oraz krzesła. Przyrządy do prasowania i prania, takie jak tara, kijanki, maglownica z wałkiem, kilka żelazek na węgiel i na duszę oraz pierwsze żelazka elektryczne, dawne buty drewniane i słomiane. Wnętrze tego pomieszczenia przystrojono makatkami, a w 2010 roku całkowicie społecznie miejscowy zdun postawił piec chlebowy. Kuchenny z piecem chlebowym. Zestaw do prania oraz prasowania. Przygotowywanie do wyciągania chleba z pieca. Wystrój dawnej kuchni. Izba. W kolejnym pomieszczeniu został urządzony dawny pokój. Znajdują się tu łóżka, kołyski dla dzieci, szafa, kredens oraz inne elementy dawnego wystroju. Dawny domowy ołtarzyk modlitewny. Kufer z ubraniami. Kącik dziecięcy. Szafa oraz przystrojenie drzwi. Wystrój izby. Kancelaria szkolna. W najmniejszym pomieszczeniu całego muzeum odtworzona została dawna kancelaria szkolna. Eksponaty na ścianach i w gablocie przedstawiają pracę długoletniego kierownika szkoły Wacława Tuwalskiego.
Dokumenty, odznaczenia oraz inne pamiątki Wacława Tuwalskiego. Instrumenty, na których grał Wacław Tuwalski. Fotografie z wesela sprzed 100 lat. Z widowiska, które wyreżyserował Wacław Tuwalski w latach 80. XX wieku. W Muzeum Regionalnym niemal na każdej ścianie zaprezentowano obrazy lokalnej malarki Haliny Deleżuch. Oto niektóre z nich. Rozstrzelanie mieszkańców Oszczypalina. Muzeum dziś. Muzeum Regionalne w Woli Osowińskiej jest doposażane społecznie. Oznacza to, że wszystkie eksponaty, które obecnie wzbogacają muzeum, są przekazywane przez darczyńców. Obecnie nie mamy środków na zakupienie nowych przedmiotów do muzeum, ale ekspozycja ciągle się rozrasta dzięki darczyńcom, wspomina pani Krystyna Kożuch. Muzeum jest udostępniane do zwiedzania społecznie, oznacza to, że zwiedzający nie wnoszą żadnej opłaty. W muzeum prowadzone są lekcje muzealne. Dwa razy do roku, jesienią i wiosną w Woli Osowińskiej, między innymi w pomieszczeniach muzealnych odbywają się pokazy ginących zawodów i umiejętności. Tutaj prezentuje się, jak dawniej pieczono chleb, robiono masło i ser. Tkano, obrabiano len, maglowano za pomocą maglownicy i specjalnego wałka, prasowano żelazkami na węgiel i na duszę. Również przy współpracy z Muzeum Regionalnym przedstawiane są dawne obrzędy, do których wypożyczane są eksponaty. Porządek w muzeum jest utrzymywany dzięki wolontariuszom z miejscowego gimnazjum. Młodzież dba zarówno o ekspozycję, jak i wygląd zewnętrzny tej ważnej dla naszego środowiska placówki kulturalnej. Wycieczka uczniów szkoły podstawowej w Woli Osowińskiej do Muzeum Regionalnego. Oprowadza pani Alina Brynczak, córka Wacława Tuwalskiego. Wycieczka nauczycieli Zespołu Placówek Oświatowych w Woli Osowińskiej. Oprowadza pani Krystyna Kożuch, kustosz Muzeum Regionalnego w Woli Osowińskiej. Zwiedzający muzeum mogą liczyć na regionalny poczęstunek.
Eksponaty muzealne udostępniane są zwiedzającym, aby zapoznali się oni z codziennością ubiegłego wieku. Pokazy obróbki lnu podczas pokazów ginących zawodów i umiejętności. Pokazy zielarstwa podczas pokazów ginących zawodów i umiejętności. Pozostaje mi tylko zaprosić do Muzeum Regionalnego w Woli Osowińskiej, naszej skarbnicy wiedzy o przeszłości. Zapewniam o życzliwym przyjęciu. Prezentacja została wykonana na podstawie pracy Damiana Mitury Skarbnica wiedzy o przeszłości Muzeum Regionalne w Woli Osowińskiej. Zdobyła ona pierwsze miejsce w finale oddziałowym oraz wojewódzkim 19. edycji Ogólnopolskiego Młodzieżowego Konkursu Krajoznawczego Poznajemy Ojcowiznę w kategorii prac indywidualnych gimnazjów.